Z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Bo jeśli kto słucha słowa, a nie wypełnia go, podobnym będzie do człowieka przypatrującego się naturalnemu swemu obliczu w zwierciadle. Gdyż przypatrzył się sobie i odszedł, a niebawem zapomniał, jaki był. Kto zaś wniknął we wzniosłe prawo wolności i wytrwał w nim, stał się nie tylko zapominającym słuchaczem, ale wykonawcą dzieła. Ten będzie błogosławiony dla czynu swego. A jeśli kto mniema, że jest pobożny, nie powściągając języka swego, lecz zwodząc serce swoje, tego pobożność próżna jest. Czystą i nieskalaną pobożnością wobec Boga i Ojca jest nawiedzanie sierot i wdów w utrapieniach ich i strzeżenie samego siebie od zmazy tego świata. Na większą cześć i chwałę Pana Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, a nam na pożytek nasz zbawienny, czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na dzisiejszą niedzielę Ewangelię zapisaną u świętego Jana w rozdziale 16, której jako słów Bożych z uwagą wysłuchajmy. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli o co prosić będziecie Ojca w imię moje, da wam. Dotychczas o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. To wam mówiłem w przypowieściach. Nadchodzi godzina, gdy już nie w przypowieściach mówić wam będę, ale jawnie o Ojcu oznajmię wam. W on dzień w imię moje prosić będziecie i nie mówię wam, że ja będę prosił Ojca za wami, sam bowiem Ojciec miłuje was, boście wy mnie umiłowali i uwierzyliście, że od Boga wyszedłem. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca.
Rzekli mu uczniowie jego: oto teraz jawnie mówisz i żadnej przypowieści nie powiadasz. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzebujesz, żeby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Moi drodzy, kiedy wczytujemy się w list świętego Jakuba, to możemy go swobodnie nazwać traktatem o tym, jak wiara ma przestać być deklaracją słowną, a stać się czynem. Zresztą w tym liście znajdujemy słowa świętego Jakuba, że wiara bez uczynków jest martwa. Ale cały ten list, oprócz pewnych odniesień do paruzji i innych wydarzeń, jest takim traktatem o praktykowaniu wiary w codzienności. Tutaj w dzisiejszym czytaniu też święty Jakub wskazuje, że mamy być wykonawcami słowa, a nie tylko jego słuchaczami. Mamy być tymi, którzy realizują to, co zawiera się na kartach Ewangelii, a nie tylko znawcami, bo znawcami byli chociażby uczeni w piśmie i faryzeusze. Świetnie znali każde słowo, każdą kreskę, która znajdowała się w prawie. A jednocześnie, kiedy przyszedł Pan Jezus, bardzo często zarzucał im, że to nie wystarczy. Że oprócz tego, żeby wiedzieć, trzeba tym żyć. Trzeba znać ducha tego słowa, ducha tego tekstu i praktykować wiarę w swoim życiu poprzez bardzo konkretne uczynki. Bardziej szczegółowym nakazem, który zawiera się w czytaniu, które Kościół daje nam na dzisiejszą niedzielę, są słowa o pobożności. Kiedy otwiera się tłumaczenie Biblii Tysiąclecia, ono jest pięknie podzielone na pewne podrozdziały wskazujące tematy. Ten fragment dwóch ostatnich zdań dzisiejszej lekcji jest nazwany o prawdziwej pobożności. I jeśli brać świętego Jakuba całkiem serio, to mówiąc to bardziej współczesnym językiem, a jeśli ktoś myśli, że jest pobożny, a nie potrafi powstrzymać swego języka, zwodzi serce swoje, to jego pobożność jest próżna.
Ja wiem, że to jest dzisiaj szczególnie trudny temat, bo współczesny świat daje nam wiele miejsc, w których możemy posługiwać się i wypowiadać językiem. To nie jest tylko kwestia spotkania z drugim człowiekiem. To jest cały internet i działalność, którą się tam prowadzi. To są różnego rodzaju media. Wiele jest tych miejsc, w których mówimy. Jeśli ktoś mniema, że jest pobożny, nie powściągając, nie potrafiąc powściągnąć języka swego, lecz zwodząc serce swoje, tego pobożność próżna jest. Co ma święty Jakub na myśli? Patrząc na następne zdanie, chodzi mu nie tylko o to, by trzymać język za zębami, mówiąc to kolokwialnie. Jemu raczej chodzi, aby język mój był językiem miłości, bo przecież w następnym zdaniu mówi, że czystą i nieskalaną pobożnością wobec Boga i Ojca jest nawiedzanie sierot, wdów, w utrapieniach, strzeżenie samego siebie. Czyli święty Jakub wiąże to z uczynkami miłości miłosiernej. Aby nie tylko powstrzymywać się od mówienia, ale by być miłosiernym w języku. I ja wiem, że to jest dzisiaj ciężkie do zbalansowania, bo z jednej strony sam moim uczniom mówię, że uczynki miłosierdzia to nie tylko te co do ciała, ale także te co do duszy. A tam wyraźnie znajdziemy zapisane, że uczynkiem miłosierdzia jest grzesznych napominać. I owszem, można, trzeba to robić, ale warto myśleć o tym, jak się to robi. Słowo, które jest podane bez miłości, nie przyniesie owoców. Spróbujmy więc trochę u świętych poszukać pomocy w pewnych praktykach kształtowania swojego języka tak, aby będąc prawym, nie był przeciwnym pobożności, bo chodzi o to, by był pełnym miłości. Opowiadano o Abba Agatonie, że przez 3 lata wkładał kamień do ust, dopóki nie nauczył się milczeć. Powiadano też o nim, że był człowiekiem z początku bardzo krewkiego języka, takim, który musiał na już i na szybko odpowiedzieć. I wiadomo, że ta opowieść o kamieniu wkładanym do ust ma być pokazem tego, że on przez 3 lata ćwiczył się, aby mówić roztropnie i rozsądnie w sprawach ważnych i w sposób taki, który nie będzie przynosił zgorszenia, ani nie będzie jemu szkodził, ale który będzie przynosił dobro, który będzie przynosił miłość.
I rzeczywiście, kiedy czyta się potem apoftegmaty, czyli te krótkie opowieści o ojcach pustyni i doczytuje się o Abba Agatonie, to zobaczy się go jako człowieka, który wypracował w sobie zdolność pięknego prowadzenia ludzi do spraw Bożych. Bo wiedział, kiedy powiedzieć, kiedy nie powiedzieć i wiedział, co powiedzieć. A przede wszystkim bardzo często nie pozwalał sobie na to, żeby reagować w nerwach, w emocjach, ale by jego odpowiedzi, które dawał ludziom, którzy przychodzili do niego, były przemyślanymi. To też jest wbrew pozorom bardzo ważna rzecz. Nieraz możemy słowem nieprzemyślanym wyrządzić przecież więcej szkody niż pożytku. I dlatego ta wskazówka, którą wynosimy z życia Abba Agatona, uczy nas, aby ćwiczyć się w pewnej cierpliwości i powściągliwości języka, by uczyć się najpierw myśleć, a dopiero potem mówić. Może wydawać się zabawna historia o kamieniu, ale jak ktoś ma wątpliwości, czy jest skuteczna, to niech spróbuje z kamieniem w ustach przemówić coś wyraźnie i szybko. Druga opowieść też z tych katalogów opowieści o ojcach pustyni będzie dotyczyła innego ze starców. Pewnego razu przybył pewien starzec do Abba Achillasa, a zobaczył, że pluje on krwią. Spytał go: co się stało, ojcze? Starzec odrzekł: jeden z braci powiedział mi obraźliwe słowo i starałem się nie odpowiedzieć. Prosiłem Boga, aby wyrwał ze mnie to słowo i zamieniło się ono w moich ustach w krew. Wyplułem ją i doznałem pokoju, zapomniawszy o obeldze. I teraz pomyślcie, jaka wielka musiała być siła modlitwy tego człowieka. Bo ja go rozumiem. Kiedy ktoś wypowiada wobec mnie słowo obelżywe, we mnie się od razu wszystko gotuje. Ja jestem dosyć krewkiego charakteru. Potrzeba mi wręcz niemal dosłownie ugryźć się w język, może nie zawsze do krwi. Ale w tej opowieści kryje się pewna wskazówka znowu. Może nie dosłowna, może nie o to chodzi, że ugryzł się w język tak, że aż krwawić zaczął. Ale pokazuje ta krew wypływająca z jego ust, jak wielki wysiłek włożył w to, by nie odpowiedzieć złem na zło, którego doświadczył. Prosił Boga, a Bóg sprawił, że obelga, którą być może miał już przygotowaną w odpowiedzi, w jego ustach zamieniła się w krew. I tą krew wypluwał. Tą obelgę zamienioną w krew wypluwał, a jego serce doznało pokoju. I też jeżeli przełożymy to na bardzo dosłowne rozumienie, to mówię, ugryzł się w język, może aż do krwi.
Ale jego serce doznało pokoju. A myślę, że gdyby wypowiedział to złe słowo, które gdzieś się zrodziło na końcu jego języka, to pokoju by nie zaznał, bo ten by mu znowu odpowiedział, on powiedziałby jemu i tak by wywiązała się kłótnia, która być może poróżniłaby ich o wiele bardziej. Owszem, kosztowało go to, nie było to łatwe. Ale zadajmy sobie pytanie, gdzie się kryje miłość i doskonałość ta, do której zachęca święty Jakub. Ja myślę, że właśnie w tym wysiłku włożonym w to, by nie powiedzieć. Jeszcze jedna z tych starożytnych historyjek. One są bardzo piękne i bardzo mądre. Bardzo je lubię. Powiedział Abba Makary: jeśli chcąc komuś zwrócić uwagę, wpadniesz w gniew, dajesz się unieść namiętności. Nie należy gubić samego siebie, ratując bliźniego. To jest prawie jak zasada ratownika, że martwy ratownik to zły ratownik. Ale coś w tym jest. Pomyślcie, ile razy jesteśmy rozeźleni i zgorszeni tym, że wokół nas dzieje się coś źle, że ktoś żyje nie po Bożemu, że ktoś żyje grzesznie. I jak bardzo czasami emocjonalnie na to reagujemy. I ten mnich przestrzega: myśl i bacz na to, abyś zwracając uwagę nawet w słusznej i dobrej sprawie nie wpadł w gniew, bo gniew jest grzechem i ciebie jeszcze do zguby przeprowadzi. Ani jemu nie pomożesz, a jeszcze sam spadniesz w grzech jaki. Znowu nie chodzi o to, by nie reagować, bo nie to ma do powiedzenia Abba Makary, ale znowu chodzi o rozwagę, o to, by w swoim słowie nie osiągnąć wręcz przeciwnego skutku. Znowu trzeba nam o tym myśleć, że nie każdy gniew jest święty, nie każdy gniew jest słuszny, nie każdy gniew jest usprawiedliwiony. Że czasem trzeba przeczekać pierwszą burzę, która się rodzi w sercu, a dopiero potem wypowiedzieć słowo, które może być skuteczne właśnie przez spokój, z którym zostało wypowiedziane. I pozwólcie, że zakończę myślą, którą wypowiada już współczesny święty, święty Josemaria Escriva. On, mówiąc o tym, jak mamy mówić do siebie i rozmawiać na początku drogi, czyli jednej z takich trzech książek pełnych mądrościowych sentencji, mówi tak. Oby twoja postawa i twoje rozmowy były takie, ażeby wszyscy widząc cię lub słysząc mogli powiedzieć: ten człowiek czyta życie Jezusa Chrystusa.
Moi drodzy, to jest chyba najpiękniejsza zasada, jaką możemy tutaj przyjąć dla siebie. Bo prawdą jest, że im bardziej obcujemy z życiem naszego Zbawiciela i słowem, które On nam zostawił, tym bardziej stajemy się zdolni do tego, by w swoim postępowaniu Go naśladować. I nawet jeśli przeżywamy ciężkie rozterki i musimy zgryźć język czy ten kamień, który pod nim nosimy, żeby nie powiedzieć tego, co pierwsze przychodzi nam na myśl, to właśnie w tych momentach najbardziej realizujemy słowa świętego Josemarii. Dajemy świadectwo, że czytamy i znamy życie naszego Pana i staramy się je naśladować. Pomyślcie o rozmowach, które On prowadził. Raz tylko w Ewangelii jest świadectwo, że zapłonął gniewem, kiedy wypędzał kupców ze świątyni. Ale kiedy przychodzili do niego błądzący grzesznicy, nawet faryzeusze, zawsze zachowywał spokój, zawsze zachowywał dobre, spokojne słowo i zawsze poprzez ten spokój przemawiała jego mądrość. Uczmy się naśladować go także w tym. Amen.